Pomysłów na ten dzień jest wiele. Paczki, prezenty, wycieczki czy nawet objęcie posady burmistrza. O sposobach i pomysłach na spędzenie Dnia Dziecka Monika Strześniewska.
Ola Kośka, uczennica trzeciej klasy szkoły podstawowej numer jeden, piastowała dziś najważniejszą funkcję w Rawie Mazowieckiej. Taką nagrodę zdobyła w konkursie plastycznym dla uczniów podstawówek. Dziś razem z kolegami z klasy zwiedziła Urząd Miasta. Była bardzo dociekliwa, pytała między innymi o stan szkół w mieście i komentowała urzędową biurokrację.
Myślę, że praca w urzędzie jest ciężka. Na przykład zobaczyłam panie, które mają stos mm, różnych papierów na biurkach. To jest <laughs> normalnie. Sama bym tego na pewno nie dała rady, jakbym miała sama to zrobić. I dlatego myślę, że dlatego jest tutaj tyle pracowników.
Ola przez cały dzień ciężko pracowała. Jako głowa miasta musiała wziąć udział w zaimprowizowanej konferencji prasowej. Trudnych pytań skierowanych nie tylko do niej nie brakowało.
Panie burmistrzu, mieszkam na ulicy Słodowej i tam nie mamy asfaltu. I czy wie pan, czy tam będzie robione coś?
Będzie wykonana kanalizacja i deszczowa, burzowa i na pewno będzie pokryta droga asfaltem.
Czy będzie zakazana wątróbka dla dzieci?
Wątróbka jest bardzo zdrowym e, mięskiem, e, ma bardzo dużo żelaza i dla Was, zresztą dla nas wszystkich jest ono bardzo potrzebne. Także...
Żeby wszystkie dzieci były tak uśmiechnięte jak mała burmistrz, Zarząd Okręgowy Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej przygotował ponad tysiąc paczek dla najbardziej potrzebujących. Sukienki, spodnie, kurtki, bluzki, każdy w paczce mógł znaleźć coś dla siebie.
A w podzięce już, proszę bardzo, dostaliśmy od zadowolonych dzieci, bo naprawdę mogą się ubrać.
Ból i cierpienie to codzienność dla wielu dzieci. To dla nich profesjonalną sesję zdjęciową w szpitalu przy Spornej w Łodzi zorganizowała Fundacja Krwinka. Wszystko po to, żeby dzieci chociaż na chwilę przestały myśleć o swoich chorobach.
Dzisiaj te dzieci, które nie mogą wyjść poza szpital, są prezentowane, umilane im chwile pobytu tutaj w szpitalu. Myślę, że każde z naszych dzieci jest w tym dniu zadowolone z tego, że święto nie jest zapomniane przez dorosłych.
Największy zachwyt wzbudziły jednak kucyki. Dla tych, którzy nie mogli wyjść za szpitalne mury, jeden z nich został nawet wprowadzony do budynku i przespacerował się po szpitalnych oddziałach. Te dzieci, które chodziły, nie opuszczały kucyków na krok.
Fajnie, że przyszły tu do nas takie zwierzaczki, bo jesteśmy w szpitalu.
Podopieczni Fundacji Krwinka już trzeci dzień obchodzą swoje święto. W weekend byli na wycieczce po ziemi łódzkiej. Podobno nie mogą doczekać się już kolejnej wycieczki i kolejnego Dnia Dziecka.